Dzień dobry, dzisiaj Mercedes S-Class W dwieście dwadzieścia Facelifting, rocznik dwa tysiące trzy. Zobaczymy, gdzie znajduje się złącze diagnostyczne O B D dwa. Jest po lewej stronie przy drzwiach ukryte pod klapką. I oto mamy złącze O B D dwa. Skoro tu jesteśmy, to przy okazji sprawdzimy, czy działa. Teraz uruchomimy właściwy moduł. Wygląda na to, że działa. Na razie to wystarczy. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.